Uczniowie patrzą na piękną świątynię. Jezus patrzy głębiej. On widzi rzeczy, które mają nadejść. Trzęsienia wojny, zamęt, strach. I mówi:
Nie trwóżcie się,
to musi się stać.
nie koniec to jeszcze.
To słowo jest jak tarcza dla ciebie, Robciu. W twoim życiu też wiele świątyń runęło. Ciało, zdrowie, plany, świat. A Jezus mówi: nie bój się, ja nad wszystkim czuwam!
Nie trwóżcie się, gdy świat ciągle runie to, co miało złać, bo ja jestem Panem burz i przez ogień prowadzę was, gdy ziemia pęka pod stopami. Nie lękaj się, mój synu, wstań, bo choć kończy się to, co znasz, to jeszcze nie jest końca czas.
Patrzyli na świątynię, jak złoto w słońcu lśni, a Ty, Panie, powiedziałeś, nic nie zostanie z tych dni. I tak też było w moim życiu, wszystko runęło w jednej chwili, lecz Ty stałeś przy mnie, kiedy inni się bali. Wojny, narody przeciw narodom, strach, trzęsienia, głód. To słowo brzmi jak echo przez tysiące ludzkich dróg, ale Ty mówisz, to dopiero początek, nie koniec jeszcze, nie czas ostatnie, więc idę za Tobą pewnie, bo Twoje światło w mroku świecie. Gdy ziemia drży pod nogami, Ty stajesz we mnie jak skała. Gdy świat mówi koniec wszystko, Ty mówisz, to dopiero wiara. Nie muszę patrzeć na znaki, nie muszę liczyć wichrów, bo jeśli jesteś przy mnie, Panie, to przejdę przez każdą burzę. Panie, świat się zmienia, a Ty pozostajesz tym samym. Choć runą mury stare, Ty wznosisz serce nowe we mnie. I kiedy inni drżą ze strachu, Ty mówisz cicho, bo Twoje słowo większe niż każdy ludzki strach.
Nie trwóż się jest świat drży, bo moja miłość większa jest. Choć koniec wielu rzeczy przyjdzie, to jeszcze nie jest koniec ten. Wytrwaj, synu, nie bój się burz, bo moje światło niesie cię. Choć Mury stare, ja prowadzę cię przez każdy dzień.
Kiedy słuchasz tej Ewangelii, spróbuj na chwilę zatrzymać serce. Jezus nie mówi o końcu świata, żeby przestraszyć, ale żeby przypomnieć, kto naprawdę trzyma wszystko w swoich dłoniach. Świątynie mogą runąć, plany mogą się rozsypać. Życie może zaskoczyć cię w najmniej oczekiwanym momencie, ale w środku tego wszystkiego On mówi jedno zdanie: nie trwóżcie się! To znaczy, nie patrz na burzę, patrz na mnie. Nie trzymaj się murów, trzymaj się słowa. Nie buduj życia na tym, co mija. Buduj na tym, który nie przemija. Każdy z nas ma swoją świątynię. Coś, co wydawało się nie do ruszenia, a jednak upadło. Ale może właśnie wtedy Jezus zaczyna stawiać w tobie coś nowego. Dlatego po tej Ewangelii zapytaj siebie: czego się dziś boję? Na czym opieram swoje życie? Czy moja wiara jest większa niż moje lęki? A potem posłuchaj w ciszy. Jezus naprawdę mówi do ciebie.
Nie bój się, jestem z tobą.
To dopiero początek, nie koniec.